Nowy sezon mamy już za chwilę i w tym materiale powiem wam mega dużo newsów i mega dużo przecieków związanych z nowym sezonem. Prawdopodobnie o większości z nich nie będziecie wiedzieć, także warto być ten materiał. No i omówimy sobie tutaj nowy event, nowe właśnie skiny, jakie mogą się pojawić, nowe zmiany, no i generalnie czego się spodziewać w nowym sezonie. Także jeśli grasz w Fortnite'a, czy na przykład po prostu się nim interesujesz, koniecznie obejrzyj ten materiał, bo dowiesz się mega, mega dużo właśnie potwierdzonych już rzeczy i nie będą to właśnie żadne fake newsy. A wy jeszcze pamiętajcie o tym, że robimy konkurs na 3 karnety za darmo, można je zgarnąć właśnie. No i wszystko jest w opisie, w skrócie wystarczy, że subujesz mój kanał i cinka z dzwonem, followujesz mój Instagram i sprawdzasz, czy nie wygasł ci kodzik SayKamstar i piszesz komentarz pod filmem konkursowym. To wszystko, no i 3 osoby zgarną właśnie karneciki, także myślę, że naprawdę spoko deal, a losowanie będzie właśnie 11 czerwca na live, także serdecznie zapraszam, no bo być może akurat wygracie, tak zachęcam do wzięcia udziału. A odnośnie właśnie tych nowych rzeczy, czego się dowiedzieliśmy, pierwsze co, jest to nowy przeciek. Dostaliśmy właśnie nowy przeciek i co ciekawe, nie jest on opublikowany bezpośrednio przez Fortnite'a specjalnie, tylko ten przeciek wyciekł dzięki Nintendo. Z tego co wiadomo, profil Nintendo opublikował to zdjęcie, które mamy teraz na ekranie, po prostu za wcześnie i jest to oficjalna grafika promocyjna. Co to znaczy? No, że po prostu mamy potwierdzony motyw Fortnite'owy. No i jak interpretować to zdjęcie? Jest oczywiście ile osób, tyle interpretacji, aczkolwiek taką główną interpretacją jest tutaj stary bus, bądź bus właśnie, który się cały czas znajduje, no i to zielone światło. Głównym motywem jest to oczywiście zielone światło i co ono może oznaczać? Prawdopodobnie ono jest to samo światło, które porywa właśnie graczy przy UFO. Jest to właśnie ten sam motyw kolorystyczny, no i prawdopodobnie tutaj mamy po prostu potwierdzenie, że w nowym sezonie UFO będzie odgrywać dużą rolę i tak samo mamy tutaj spojrzenie na niebo właśnie przy tym busie, no i niektórzy tutaj jakby zakładają, że może będzie jakiś powrót do starych sezonów wraz z połączeniem właśnie motywu UFO i kosmitów. Ale o kosmitach to nie tyle, bo mamy tutaj kolejne przecieki, które są bardzo tutaj ciekawe, o których prawdopodobnie nie słyszeliście. Bardzo możliwe, że w nowym karnecie pojawią się nowe tutaj właśnie motywy kosmitów i które będą miały dodatkowe skiny jakby tutaj w jakby style, tak jak teraz, tylko że właśnie w kosmicznych wersjach. A o czym dokładnie mówimy? Jak wiecie, w Fortnite mamy coś takiego, że jak wbijemy po prostu jakiś tam wyższy level w karnecie, to dostajemy dodatkowy styl. No i tutaj Leaker iFireMonkey odkrył, że w tym momencie mamy dwie nowe komendy, które zostały dodane na początku tego sezonu. Nie były one nigdzie użyte. No i są to jakby komendy w plikach gry Battlestar i Alien Style. Co to może oznaczać? No tutaj leaker doszukuje się, jak i gracze, że może chodzić o to, że jeśli właśnie będziemy mieli nowy sezon i oczywiście karnecik, to Alien Style może to być dodatkowy styl do karnetów. Dla przykładu, jeśli na przykład byś bił 150 level, to dostawałbyś na przykład zamiast złotego, to po prostu styl kosmiczny. Dlaczego jest takie prawdopodobne? Dlatego, że jak wiecie, style właśnie złote, srebrne mam już od bardzo dawna, no i myślę, że Epic Games powinno faktycznie poruszyć właśnie jakiś inny motyw niż niekoniecznie jakby odgrywanie kolejnych tych samych motywów. No i tutaj myślę, że jest to bardzo prawdopodobne, że właśnie w nowych na przykład skinach będziemy mieli jakieś kosmiczne style, szczególnie, że cały sezon będzie właśnie wzorowany prawdopodobnie na kosmosie, co jeszcze sobie zaraz o tym powiemy.
Ale jest to praktycznie już pewne, także nowy sezon będzie na pewno ciekawy, no i to mogą być nowe zakładane skiny. Dodatkowo mamy Battlestar, także być może też będą po prostu jakieś nekat bronie, czy coś z tym związane, czyli nekat kosmiczne bronie, czy coś w tym stylu. Tutaj moglibyśmy się doszukiwać czegoś na zasadzie Quinjetów. Jak ktoś grał właśnie w sezonie czwartym, z tego co pamiętam, no to były takie Quinjety, gdzie po prostu były takie roboty wraz ze swoimi statkami, które mogliśmy zabijać, żeby zwrócić dropa. I bardzo możliwe, że tutaj będzie coś na podobnej zasadzie, tylko że na zasadzie statków UFO. A teraz na temat kolejnej ważnej sprawy, czyli oczywiście eventu. Czy w tym sezonie będzie event i czy coś na ten temat wiadomo. No i tutaj mamy dwie takie teorie jakby. Pierwszą teorią oczywiście jest to, czyli fakt już co się stało, czyli po prostu telewizory w Fortnite. Jeśli ktoś nie wie, jest nowe ukryte zadanie, gdzie musimy zniszczyć nawiedzone telewizory. Musimy zniszczyć 5 nawiedzonych takich telewizorów. No i ja już to wyzwanie nagrałem, daje ono oczywiście expa, także warto sobie zrobić. No i te telewizorki wskazują, że za 4 dni coś się wydarzy. Jest to właśnie na telewizorkach i jest to ten sam motyw jak na starym Fortnite, gdzie telewizory pokazywały nam informacje bądź odliczanie odnośnie eventu. Jest to właśnie to samo. No i również pojawił się telewizor i krzesło w lobby. Co to może oznaczać? Prawdopodobnie chodzi o to, że po prostu jest to odliczanie do nowego sezonu i nie mam pojęcia, czy jest to odliczanie do sezonu, do jakiegoś eventu i czy będzie właśnie nowy evencik. Tutaj chciałbym właśnie sprostować to, że raczej jakiegoś mega dużego eventu nie będzie. Dlaczego? Dlatego, że w plikach gry na ten moment nie znajdujemy żadnych informacji na temat eventu i też przeszukałem większość leakerów, no i żaden nie mówił o tym, że ma być jakiś duży event, jak na przykład w przypadku Galactusa. Też jeśli miało być coś takiego, to prawdopodobnie już by to trwało i już by się coś działo. No a tutaj mamy troszeczkę opóźnienia, więc takie dwie główne teorie. No to jest pierwsza, że będzie właśnie event tylko single player, czyli po prostu jeśli zalogujemy się w nowym sezonie, to będziemy mieli taki sam event jak w tym sezonie mieliśmy, czyli po prostu coś tam mamy zrobić z fabułą i tyle. A druga teoria to po prostu, że będzie jakiś evencik właśnie na mapie, również na przykład z UFO, z kosmitami, ale będzie on dużo, dużo mniejszy, także nie wiadomo, która oczywiście teoria jest tutaj prawdopodobna. Ja osobiście skłaniałbym się bardziej właśnie pomiędzy tymi dwiema teoriami, czyli prawdopodobnie będzie jakiś event single player, no i być może coś tam się na mapie wydarzy, ale nie będzie to na pewno jakiś ogromny event, no bo Epic Games raczej nad czymś takim nie pracuje, no i wątpię, żeby na ostatnią chwilę to dodali. Telewizory, tak jak mówiłem, prawdopodobnie są tylko po to, żeby po prostu troszeczkę to nahypować, no i że po prostu będzie wtedy nowy sezon, a nowy sezon będzie właśnie już 8, także już niedługo. No i tutaj jeszcze mamy takie zdjęcia oczywiście, właśnie też z leaków, które wychodzi na to, że jest to oczywiście to jakieś porwanie przez UFO, jest to właśnie kolejny leak. No i to tylko nas utwierdza w tym, że nowy sezon będzie kosmiczny. Nowy sezon prawdopodobnie będzie w motywach kosmosu wraz z kosmitami i być może właśnie z tymi statkami kosmicznymi, także może być naprawdę ciekawie. No i pytanie, czy będzie się wszystko odgrywać na naszej mapie, czy może na jakiejś innej. No i kolejnymi rzeczami są tutaj wykopane właśnie Symbole, które zostały i o tych symbolach już Wam wspominałem jakiś czas temu, no i mówiłem o nich, że prawdopodobnie coś się z nimi wydarzy i będzie to ważny aspekt w obecnej fabule eventu. No i faktycznie z tymi symbolami coraz więcej się dzieje, no i ten symbol, jak widzicie, jest w plikach gry cały czas wgrany i jest on aktualizowany. Co on może oznaczać? No tutaj sobie już go analizowaliśmy, no i w skrócie prawdopodobnie z tym eventem chodzi o to, jakby z tym symbolem, że jak nałożymy go na mapę, to on idealnie pokrywa się z iglicami. Moja teoria była taka na ten temat, że prawdopodobnie będzie to po prostu zmiana na przykład na mapie, czy po prostu w tym obrębie będzie się głównie coś działo. Jak widzicie, duże kropki wskazują na lokację, a te mniejsze idealnie łączą właśnie 6 iglic. No i oczywiście wszystko łączy się w główną, czyli w punkt zerowy, który znajduje się na środku mapy. Może to oznaczać tyle, że taka główna ta właśnie część mapy będzie po prostu zmieniona w tym obrębie, albo po prostu iglice zostaną zamienione może na jakieś właśnie miejsca, gdzie będą występywać UFO, bądź właśnie coś w tym stylu. Oczywiście to są wszystko teorie, no ale prawdopodobnie coś tam się na pewno z tego spełni. Będzie na pewno ciekawie, no i mapa powinna być właśnie znacząco przebudowana, jeśli mamy mieć UFO. Bardzo możliwe, że właśnie coś na mapie się stanie i że po prostu dostaniemy wreszcie jakiś większy kawałek mapy niż po prostu ten wycięty środek. No i to jeszcze odnośnie teorii jakby na nowy sezon, to mogę Wam praktycznie już w 100% potwierdzić to, no że będzie to raczej sezon w przyszłości, bo raz, że też teoria z ekipą na to wskazuje, czyli że właśnie każda ekipa wskazuje po kolei, jaki może być sezon, nawiązują do poprzednich, no i w tym wypadku wypada na tutaj jakby sezon w przyszłości, no i możliwe, że mapa zostanie zmieniona w taki sposób, jak w sezonie 9, gdzie mieliśmy całą mapę właśnie z przyszłości, czyli właśnie Neo Tilted, czy na przykład Mega Mall, czyli Mega Market, no i tam właśnie mieliśmy podobny motyw i prawdopodobnie teraz dostaniemy coś właśnie na ten wzór, no i tylko, że będzie to urozmaicone właśnie o kosmitów, a jakieś może kosmiczne bronie, albo coś w tym stylu. Dodatkowo taką fajną ciekawostką może być to, że być może w nowym sezonie pojawią się właśnie kosmiczne bronie. Byłoby to coś w stylu właśnie obecnych broni, które są w Fortnite, na przykład primalnych, tylko zamienionych właśnie na wersję kosmiczną. Według leakerów wychodzi na to, że wszystkie właśnie te bronie stare, czyli właśnie te primalne, będą usunięte. Tweetował właśnie tak nie jeden już leaker, czyli wskazujemy na to, że całkowicie będzie odcięcie się od obecnych rzeczy, tylko będą całkowicie nowe. Także prawdopodobnie wszystkie stare itemki, właśnie te makeshifty jakieś, czy właśnie primalne, po prostu wylecą i będą zastąpione czymś nowym. Nowy sezon zapowiada się naprawdę ciekawie, także dajcie znać w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie. Ja naprawdę jestem mega ciekaw, jak to Epic Games wyjdzie i mam nadzieję, że nie zepsuje nam tego sezonu. A ja wam bardzo dziękuję za uwagę. To było na tyle, pamiętajcie, subik, łapeczka w górę, no i oczywiście kodzik SayKamstar w sklepie i koniecznie weźcie udział w konkursie. Życzę wam miłego weekendu, a to było na tyle, do następnego, trzymajcie się, siema.